Cześć, jestem Artur. Nagrywam dla Was ten film, ponieważ zostałem oszukany na portalu O L X kropka P L i w związku z tym mam trochę doświadczenia i cennych porad, którymi chcę się z Wami podzielić. Mam nadzieję, że dzięki temu nie stracicie pieniędzy, e, i nie pozwolicie się oszukać. Na wstępie chciałbym Ci jednak bardzo podziękować, Kacper. Kacper to jest facet, który mnie oszukał, za to, że zmotywowałeś mnie do nagrania tego filmiku, za to, że kilka osób skorzysta z moich rad, e, i nie da się oszukać Tobie czy, czy komuś innemu. Niech Ci ten tysiąc służy jak najlepiej, miej się dobrze i mam nadzieję, że, e, mimo wszystko spotka Cię sprawiedliwość. Dobra, słuchajcie, na końcu tego filmiku porady, teraz opowiem szybko, jak to przebiegało. E, w środę na portalu O L X, e, pojawił się Lidlomix. Lidlomix to jest młodszy, e, klon Thermomixa, dostępny tylko w Lidlu. Obecnie w Lidlu niedostępny, będzie piątego października, ale jeśli ktoś nie chce tyle czekać, musi kupić go z drugiej ręki. Ja tak właśnie monitorowałem ogłoszenia na, e, portalu O L X. Jak tylko pojawił się nowy, to dostawałem powiadomienie i, i tak w środę się pojawił właśnie te Lidlomix za tysiąc złotych i, e, postanowiłem od razu działać, bo tysiąc złotych to jest dobra cena za taki Lidlomix. E, jak widzicie, opisany, że nowy, województwo, województwo podkarpackie, numer telefonu, e, do tego opisane, że mamy dowód zakupu, gwarancja trzy lata na podstawie tego dowodu zakupu, oczywiście realizowana przez Lidla, wysyłka jedynie po wpłacie gratis. Mówię, dobra, dzwonię do gościa, powiem mu, że zapłacę za pobraniem i, i Lidlomix mój. E, ostatnio sporo się, e, sporo zwracam uwagi na właściwy sposób odżywiania i ten sprzęt mi był potrzebny do tego, żeby, e, jeszcze lepiej i le-, jeszcze szybciej gotować, więc byłem, byłem napalony na tego Lidlomixa. E, to, co, e, to, co powiedział mi sprzedający od razu po rozmowie, tutaj widzicie nagrania, e, screen zrobiony z, e, z moich rozmów z nim, e, że nie ma czegoś takiego jak wysyłka za pobraniem. Jeżeli chcę, to mogę dzisiaj przyjechać z pieniędzmi, zapłacić gotówką, odebrać towar. No pomyślałem sobie, okej, bo, mm, bo rzeczywiście, mm, skoro ktoś, e, chce, e, zapłaci-, żeby mu zapłacić gotówką, no to znaczy, że ma ten towar i, e, i spokojnie mogę, spokojnie mogę komuś takiemu ufać. E, zaproponowałem sam, że mogę mu zrobić przelew, na co on powiedział, że, e, że jasne. E, ja poprosiłem tylko o zdjęcie paragonu, jak widzicie, mi zaraz wysłał. E, no i co, dostałem numer konta, zrobiłem przelew w aukcji sam mi sprzedający podpowiedział, żebym dał numer ogłoszenia, żebym był spokojny, bo trochę się bałem wysyłać, tak zresztą mu to powiedziałem, ale on mnie uspokajał, że, Zaraz nada paczkę w ten sam dzień albo na następny dzień kurierem D P D. No to ja sobie pomyślałem, sprytny gościu, szybko wysyła, ok, szybka akcja będzie. Ja przelewam tysiąc na następny dzień albo pojutrze, Lidlomix jest u mnie i wszyscy zadowoleni. No i co się dalej działo? Następnego dnia zadzwoniłem do, zadzwoniłem do sprzedającego, ale nie mogłem się dodzwonić. Jeden, drugi, trzeci telefon i, i postanowiłem, że, że zacznę mu pisać es em esy. Tych es em esów też trochę wysłałem, ale w końcu udało mi się dodzwonić do niego. On zadał jakieś dziwne pytanie wtedy dla mnie. No to czym panu to wysłać? D P D czy Pocztą Polską? Ja, ja mówię, facet, przecież kurde, obiecałeś, że, że wyślesz w ten sam dzień albo, albo na następny kurierem D P D, więc dlaczego, dlaczego w ogóle zadajesz takie pytania? Wtedy mi się lampka ostrzegawcza zapaliła. E, zacząłem myśleć, e, powiedziałem firmie, o, jaka sytuacja mnie spotyka i wspólnik mi podpowiedział, że, że on jedzie właśnie w tamte rejony następnego dnia na weekend, więc może go odebrać osobiście. Chciałem zadzwonić do sprzedającego z tą wiadomością, ale nie udało mi się dodzwonić. Wysłałem mu es em es a, a za pół godziny jak dzwoniłem, to niestety usłyszałem, usłyszałem taki sygnał. O. Telefon nie istnieje. Wyrejestrowany, on był zarejestrowany chyba na sieć Orange, wyrejestrowany, nie istnieje. Był i znikł. No i wtedy wiedziałem już, że jestem oszukany. Stwierdziłem, że będę działał od razu. Nie czekał, nie łudził się, że przyjdzie ten Lidlomix, bo wiedziałem, że już nie przyjdzie. To nie, nie może być przypadek, że numer telefonu nagle nie odpowiada, a facet z, mówił jakieś dziwne teksty. Pierwsze co zrobiłem, to wysłałem do O L X informację o, o tej sprawie i tutaj dostałem bardzo szybko odpowiedź, bardzo konkretną i zapamiętajcie ją. Ze względu na charakter serwisu i brak zabezpieczeń transakcji mamy ograniczoną możliwość pomoc-, pomocy. Nas, nasz serwis udostępnia jedynie miejsce do udostępnienia oferty użytkownikom. Nie jesteśmy w stanie zweryfikować towarów czy też zamiarów sprzedających. Czyli nie ma tak jak na Allegro programu ochrony kupujących i tak dalej. Ja na to nie liczyłem, ale, ale tak gwoli ścisłości O L X nam nie pomoże. Następnego dnia udałem się na policję, na policji złożyłem zeznania. Policja najpierw nie chciał ich przyjąć, ale jak mu szybko wyjaśniłem, o co chodzi, to też był pewien, że mamy do czynienia z oszustem, więc przyjął te zeznania. Będą Kacpra szukać po numerze konta bankowego, także po logowaniach się na telefon. Mam nadzieję, że był na tyle nieostrożny, że go znajdą, bo też policja znajduje. Policjant mnie utwierdził w tym, że jest sporo oszustw na portalu O L X i po prostu trzeba uważać.
Koniec tej historii jest taki, że nabyłem doświadczenie. Mądry Polak po szkodzie, no ale dlatego się nim dzielę z wami, żebyście wy tego błędu takiego jak ja popełniłem nie popełnili. Jak zweryfikować sprzedawcę? Przede wszystkim prosimy o zdjęcia, na więcej zdjęć. Wtedy wiemy, że on ma przedmiot we, w swoich rękach. Prosimy też o zdjęcie dowodu zakupu, koniecznie. No i prosimy o wysyłkę za pobraniem. Jeżeli ja, Kacpra, bym poprosił o wysyłkę za pobraniem, on wtedy, poprosiłem go, on wtedy odmówił, to wtedy mogłem mu zaproponować dwieście złotych, sto dwieście złotych zadatku. Skoro ja jestem na tyle zdeterminowany, żeby mu wysłać dwieście złotych najpierw, to on wie, że ja dopłacę później kurierowi za pobraniem te osiemset, żeby nie stracić tych dwustu złotych. Więc w związku z tym uważam to za bardzo skuteczny sposób. Gdybym wcześniej o tym pomyślał, a on by się upierał, no to, no to już się poważna lampka ostrzegawcza może zapalić naprawdę. Tak jak Kacper mówił, że on potrzebuje szybko pieniądze jutro, to mogłem mu zadać pytanie, to ile tych pieniędzy potrzebujesz? On by powiedział na przykład, nie wiem, pięćset złotych, albo by powiedział nawet cały tysiąc, to ja bym powiedział, nie, nie mogę ci wysłać tysiąca, wyślę ci trzysta złotych. No jeżeli komuś tysiąc jest potrzebny tak na wczoraj, no to a trzysta złotych go nie zbawi, no to, no to wtedy już raczej nie ma co ryzykować. Jest jeden sposób, o którym piszę trochę niżej. Ja bym ten sposób, jakbym ten sposób zastosował, no to może by było lepiej. To jest taki sposób, że można poprosić kogoś o zrobienie takiego zdjęcia, czyli moja twarz, no, dowód osobisty, może sobie datę zakryć. To chodzi tylko o to, żeby ktoś się zweryfikował. No podejrzewam, że złodziej państwu czy wam nie wyśle zdjęcia, nie ma takiej opcji. Ja gdybym coś sprzedawał, zależałoby mi na pieniądzach, to bym wysłał, no bo to są żadne dane tak naprawdę. Na Facebooku, na Instagramie udostępniamy takie rzeczy non-stop i, i nie ma się czego obawiać, tym bardziej, że udostępniamy to pojedynczej osobie, a nie publicznie. Co jeszcze? Można poprosić o zdjęcie innego dokumentu, jakiegoś potwierdzającego tożsamość albo jakieś pismo z urzędu, które potwierdzi adres, no bo adres Kacpra policjant stwierdził, że najprawdopodobniej jest fałszywy. Można też poprosić o zrzut ekranu po zalogowaniu się na konto bankowe, czyli widzimy, czy to naprawdę jest zarejestrowane na Kacpra X X X, czy jest zarejestrowane tak naprawdę na jakiegoś Janka i tak dalej. Słuchajcie, najważniejsze zdanie, które Wam chcę dzisiaj powiedzieć, to jeżeli sprzedający się ociąga mimo tych próśb, to nie wysyłamy mu żadnych pieniędzy. To znaczy, że to wcale nie jest okazja, tylko to jest próba oszustwa, niestety. W moim przypadku napalony, chcę się zdrowo odżywiać, nabuzowany, no w emocjach po prostu wysłałem gościowi tysiąc złotych. Jakbyście się mnie zapytali dzień, dwa wcześniej, o to, czy, czy zrobiłbym coś takiego, no to, to, to bym powiedział nie, w życiu. Tak samo wy sobie możecie pomyśleć, jaki głupi. Nie dość, że komuś wysłał tysiąc złotych, to jeszcze nagrywa filmiki. Słuchajcie, w emocjach popełniamy różne błędy i właśnie przed tym wam, was chcę przestrzec. Na koniec jeszcze raz podziękowania dla Kacpra. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się nie podobało, dajcie łapkę w dół. Jeżeli chcecie, to udostępnijcie ten filmik. Trzymajcie się, dzięki, na razie.